A co, jeśli teraz nie musisz niczego naprawiać? Zamknij oczy albo po prostu zatrzymaj się na chwilę. Zauważ to ja, które właśnie próbuje coś zrozumieć, coś naprawić. Co, jeśli ono nie musi teraz nic robić? Co jest tutaj teraz, gdy nie ma żadnego problemu do rozwiązania? Co się pojawia, gdy na moment przestajesz być rozwiązaczem problemów? Kim jesteś, kiedy nie ma nic do naprawienia? Co czujesz, kiedy świadomość po prostu patrzy? Zatrzymaj się tu i bądź. Może to, czego szukasz, już tu jest. A teraz otwórz oczy i pamiętaj, twój umysł chce coś naprawić, ale może to właśnie ty jesteś tym, co nie wymaga naprawy. Pozdrawiam serdecznie. Pa!